Cześć, tu Michał z podcastu oferteo, najlepsi w swoim fachu. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie Łukasz Byra, właściciel firmy Alpinclass, zajmujący się specjalistycznymi usługami wysokościowymi. Zapraszam. Cześć Łukasz.
Cześć Michał.
Miło Cię tutaj gościć, bo na pewno specjalistyczne usługi wysokościowe to jest coś, o czym niewielu z nas ma pojęcie. No i pytanie, czy ty boisz się wysokości? To chyba jest dosyć standardowe pytanie, kiedy pracuje się na wysokości.
Tak, często ludzie właśnie pytają mnie o to, czy mam lęk wysokości, czy się nie boję spaść. To są takie standardowe pytania. Natomiast no, zawsze jest jedna odpowiedź na tego typu pytania, a mianowicie no nie mogę się bać, ponieważ nie mógłbym wykonywać swojego zawodu, tak?
Domyślam się, że ty się nie boisz, wiele osób się jednak obawia tych wysokości i chociażby jak tutaj też wspominał mój kolega przed tym wywiadem, o czym chciał, żebym zapytał, pozdrawiam Emila, podobno osoby pracujące na wysokościach dużo zarabiają. Właśnie dlatego, że mało osób chce się podjąć pracy na wysokościach.
No myślę, że jest różnica między taką typową budowlanką a alpinistyką przemysłową nie jest aż tak kolosalna, jakby się chciało wydawać. Bardziej alpiniści przemysłowi są to osoby, które po prostu lubią tego typu pracę, dobrze się w tym czują, odnajdują. No bo jest w tym dosyć sporo satysfakcji daje taka praca. Już pomijając adrenalinę oczywiście.
Mhm. A jakiego rodzaju jest to satysfakcja? Z dobrze wykonanej pracy, z ciekawych widoków będących na takich wysokościach?
No to świadomość tego, że no niewiele osób też wykonuje ten zawód, tak? Taki zawód niszowy, no z widoków także, tak? Widoki też są ładne, zwłaszcza w Bieszczadach, gdzie tam właśnie wykonuję usługi.
Jakiego rodzaju zlecenia wykonujesz? Są malowanie jakichś dachów, wycinka drzew? Może jest jakby też różnica sezonowa, że latem są to dachy, a zimą drzewa.
Tak, sezon letni, no to jest głównie zajmuję się malowaniem dachów.
Zimowym, wycinką drzew, odśnieżaniem dachów, montażem systemów asekuracyjnych, szkoleniem pracowników z zakresu używania tych systemów oraz wykonywanie przeglądów systemów asekuracyjnych.
Coraz więcej też widzimy na dachach zainstalowanych paneli fotowoltaicznych. Zdarzają ci się też takie zlecenia czyszczenia takich paneli?
Czyszczenia nie, natomiast montażu jak najbardziej. Współpracuję z firmami, które montują, tak? Jeżeli jest jakiś dach wysoki, skomplikowany, trudny, to wtedy mam telefony i wpadają takie zlecenia.
Mhm. A tak patrząc na twoje doświadczenie, działasz już na rynku kilka, kilka lat, co się zmieniło? W którym kierunku usługi alpinistyczne, nazwijmy to, zmierzają? To jest więcej pracy na dachach, więcej drzew, jakieś jeszcze inne zlecenia?
No, z całą pewnością więcej zleceń na malowanie dachów, na wycinkę drzew także w zimie. No i po prostu od momentu, w którym zacząłem działalność, rozpocząłem działalność gospodarczą, doszły właśnie te systemy asekuracyjne.
Mhm. A masz wrażenie, że Polacy coraz częściej decydują się na usługi profesjonalnych firm, takich jak właśnie Alpinclass? Czy cały czas jednak chcą sami wejść na dach i coś tam pomalować czy poczyścić?
To zależy od rodzaju dachu oraz wieku klienta, tak? Bo są klienci, którzy po prostu mają fantazję i potrafią takie rzeczy sobie sami robić.
Mhm.
Natomiast jeżeli jest dach już wysoki, jakiś bardziej taki skomplikowany, no to wtedy nie mają wyjścia, muszą dzwonić po firmy profesjonalne.
Mhm. Mhm. I masz poczucie, że tych zleceń w Polsce rośnie z roku na rok?
A w moim przypadku jest coraz więcej i w przyszłym sezonie będę chciał już utworzyć przynajmniej dwie ekipy jeszcze.
Okej, to właśnie wynika z tego rosnącego zainteresowania?
Tak, mimo inflacji, mimo tego, że w innych branżach, na przykład w budowlance, tak jak z kolegami, którzy prowadzą działalność gospodarczą właśnie w tej branży budowlanej, stricte budowlanej, no to troszeczkę to przygasa, natomiast w mojej branży nie zauważyłem czego takiego, a wręcz przeciwnie, mam więcej zleceń.
Jakie są w ogóle koszty? Gdybyś mógł powiedzieć o takiej stronie finansowej prac, to domyślam się, że są jakieś widełki, przedziały. Ktoś chce malować sobie dach. Ile coś takiego kosztuje?
Zależy od rodzaju dachu, stanu dachu, korozji dachu, ile tam jest korozji, od koloru, jaką farbą będę malował.
Mhm.
Także no, przedział jest w granicach do nawet 35 zł za metr kwadratowy, już z materiałem na gotowo.
Wspomniałeś, że działasz głównie w Bieszczadach. Czemu zdecydowałeś się na pracę w tym regionie Polski?
Po prostu, no, w 2016 roku wykonałem jedną usługę malowania dachu, Wyżnej dokładnie. No i następny sezon kolejny dach i to z poczty pantoflowej poszło. Później już po prostu regularnie zacząłem tam jeździć i malować te dachy. Jedną wioskę to tam Prawie całą wymalowałem. Po prostu tam klimat jest fajny, lubię tam po prostu pojechać.
To wakacje w górach miałeś.
No takie wakacje, nie do końca wakacje, bo jednak no, trzeba się napracować, tak? Ale co, no lubię tam te strony po prostu. Tą naturę, góry, jest po prostu mentalność ludzi jest też inna.
A działasz tylko w regionie Bieszczad, czy w całej Polsce?
Jestem w stanie wykonać usługi na terenie całego kraju.
Mhm. To ile procent masz właśnie z rejonu Bieszczad, z Podkarpacia względem reszty kraju?
Tutaj na moim terenie, w obrębie Niska, no to myślę, że jakieś 75-80%. Reszta, no to Bieszczady, czasem Warszawa, czasem inne miejscowości po prostu.
Alpinclass ma bardzo dużo pozytywnych opinii. Co decyduje o tym, że to ty w swojej pracy osiągasz takie sukcesy?
Myślę, że to, że się przykładam do pracy i staram się podchodzić do tego w ten sposób, żeby po prostu klient był zadowolony z moich usług, bo mimo wszystko klient, który do mnie dzwoni, zgadza się na cenę, to jest swego rodzaju jakieś zaufanie, tak? Czy on mi zaufał, daje mi pieniądze za usługę, ja się staram tą usługę wykonać jak najlepiej i myślę, że to owocuje, bo zawsze taki klient zadowolony zawsze poleci mnie innemu, tak? To widać na podstawie zleceń. No bo dużo mam właśnie zleceń poczty tak zwanej pantoflowej, tak?
Właśnie, bo dużo zleceń z poczty pantoflowej, a jednak zdecydowałeś się na współpracę z oferteo. Co cię skłoniło do współpracy z platformą?
Oferteo jest świetną opcją. Myślę, że na przykład tak dla osób, które zaczynają działalność, tak? No to to jest świetne, no bo można naprawdę sporo klientów wyhaczyć. Oferteo na przykład można zainwestować 200-300 zł, kupić sobie trochę punktów, złapać jakąś usługę za powiedzmy 2-3 tysiące złotych i już nam się to zwraca, tak? No to jest przebitka, to oferteo się będzie opłacało zawsze. Różne zlecenia, duże, mniejsze zlecenia, mamy możliwość wyboru, bo sobie przeglądamy. To na przykład jest zlecenie wymiany orynnowania gdzieś tam daleko, no to to nie jest atrakcyjne zlecenie, tak? Ale na przykład jest zlecenie pomalowania dużej powierzchni jakiejś hali na przykład, tak? To jest 1000-2000 metrów, no to to już jest atrakcyjne zlecenie. No i jeżeli wpadnie, no to już <laughs> wiadomo, że to się opłaca, tak?
Mhm. A ile procent klientów masz z oferteo?
No, myślę, że tak koło 5-10%.
To trochę już się robi poza tymi poleceniami.
No tak, właśnie, zwłaszcza teraz sobie łapię ze względu na to, że chcę jeszcze bardziej rozwinąć swoją działalność i te ekipy stworzyć jeszcze dodatkowe.
Mhm. To ilu chcesz mieć pracowników w przyszłym roku?
No, wystarczyłoby mi tak 4.
Mhm.
I jak ktoś jedzie na zlecenie, to jest sam? Czy najlepiej działać we dwójkę? Czy może więcej osób potrzeba?
Najlepiej jest pracować we dwie osoby.
Mhm. I z czego to wynika?
No z bezpieczeństwa, przede wszystkim z bezpieczeństwa, tak, bo to no nikt nie wie, co tam w organizmie siedzi.
Mhm.
No, nie każdy się bada. Może być na przykład tak, że spadnie mu cukier i nie wie o tym, że na przykład ma cukrzycę, tak? To jest taki jeden taki przykład. Ale no są różne przypadki i wtedy telefon po pomoc na przykład, czy udzielenie pomocy, no to jest kluczowe, tak, dla bezpieczeństwa.
Mhm. Łukasz, a gdybyś mógł zacząć w tej branży jeszcze raz, patrząc na to twoje dzisiejsze doświadczenie, co byś sobie doradził temu początkującemu Łukaszowi? Jakich błędów chciałbyś uniknąć?
No to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, bo nie wiem, jakie błędy popełniłem. <laughs> Na pewno bardziej bym skupiłbym się na reklamie i współpracy z oferteo, bo od samego początku dodam, że nie współpracuję z oferteo, tylko od 2 lat, tak?
Mhm. A jak wcześniej na przykład wyglądał twój biznes, zanim zacząłeś współpracę z oferteo? To wtedy była tylko poczta pantoflowa, czy stosowałeś też na przykład inne rodzaje reklamy, które nie okazały się tak skuteczne?
No, współpracowałem z innymi firmami, takimi jak właśnie oferteo, no ale to nie przynosiło żadnych rezultatów, to było po prostu wrzucanie pieniędzy w błoto.
Zmieniając trochę pytanie, gdybyś miał 10 tysięcy złotych do zainwestowania, na co byś przeznaczył te pieniądze? Jak twoim zdaniem można je najlepiej zainwestować?
10 tysięcy złotych na pewno w reklamę. 10 tysięcy to trochę mało jest, żeby w coś tam inwestować poza reklamą. Tak mi się wydaje.
Okej. A gdybyś miał milion w takim razie, na co byś milion przeznaczył?
Kupiłbym trochę ziemi, kupowałbym ziemię i mieszkania.
Okej. A czemu ten rodzaj inwestycji? Mieszkania ostatnio to nie jest.
Wiem, ale myślę, że wynajem byłby dobrą opcją taką.
Mhm. I byś bardziej kupował w górach, w Rzeszowie, w Warszawie, czy grunty orne?
Nie, właśnie, działki budowlane. Myślę, że też bym zainwestował w domki letniskowe w Bieszczadach.
A masz wrażenie, że w Bieszczadach pojawia się coraz więcej turystów?
No, od kilku lat jest coraz więcej, tak.
Gdzie są Polacy, czy ludzie z zagranicy?
Z tego, co zauważyłem, to głównie Polacy.
Łukasz, a tak na zakończenie, czego byś sobie życzył? Sobie i Alpinclass?
Myślę, że dalszych sukcesów w rozwijaniu działalności, więcej klientów i żeby to wszystko cały czas tak jak do tej pory było bezpiecznie.
To Łukasz, ja ci życzę tego bezpieczeństwa. Życzę ci zatrudnienia tych 4 pracowników, o których mówiłeś, dalszego rozwoju biznesu i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. A wszystkich słuchających zapraszam do lajkowania i subskrypcji zarówno na YouTubie, jak i platformach podcastowych. Do usłyszenia niebawem.